W przedmiotowej sprawie Ministerstwo Rozwoju udzieliło już odpowiedzi Kękusiowi. Uważa on jednak, że informacja ta jest niepełna i wnioskuje jej uzupełnienie. No, no nie udzielono mi odpowiedzi, doręczono mi pismo pod tytułem odpowiedzi, ale, ale nie udzielono odpowiedzi na mój wniosek. Otrzymałem zatem kolejne pismo Departament Współpracy Międzynarodowej, Ministerstwo Rozwoju z piątego września i po raz kolejny nie wyjaśniono mi, dlaczego Polska popiera stanowisko, popierała Morawiecki, Szydło, stanowisko U S A w sprawie T T I P. U S A administracji Obamy. Bo jak wspomniałem, później Trump się z tego wycofał. Zresztą wtedy już wiadomo było, że, że Trump się wycofa, bo była mowa o tym, Trump informował, że jeśli zostanie prezydentem, to on zerwie natychmiast T T I P. E, nie otrzymałem odpowiedzi. Wobec tego moje kolejne pismo z dnia trzeciego stycznia. Zobaczcie Państwo, ile czasu upływa. Ile ja tracę czasu, pieniędzy. E, trzeciego stycznia ponowienie mojego wniosku do Beaty Szydło. Wyjaśnij mi, pani premier, dlaczego Polska popiera stanowisko U S A. Mój wniosek do Mateusza Morawieckiego z dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące siedemnastego roku. Raz jeszcze ponowienie. No i utrzymuję, otrzymuję odpowiedź, proszę Państwa, z dnia dwudziestego siódmego lutego i teraz już tą odpowiedź przeczytam, jej fragment. Ministerstwo Rozwoju, Departament Współpracy Międzynarodowej. W odpowiedzi na Pana pismo, i teraz uważajcie Państwo, proszę, i konfrontujcie. Patrzcie tu i tu, słuchajcie. W odpowiedzi na Pana pismo z dnia dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące siedemnastego w sprawie stanowiska rządu R P w odniesieniu do negocjacji umowy o transatlantyckim partnerstwie w dziedzinie handlu i inwestycji T T I P uprzejmie informuję, iż w naszej dotychczasowej korespondencji z Panem dwukrotnie już wyjaśnialiśmy, że ani rząd R P, ani pan premier M. Morawiecki, ani żaden inny przedstawiciel Polski uczestniczący w negocjacjach T T I P nie popiera stanowisko U S A w negocjacjach T T I P. No, proszę Państwa, nie popiera stanowisko U S A w negocjacjach T T I P. A co tutaj jest napisane? Popieramy stanowisko U S A i jesteśmy za mocniejszą wersją T T I P. No porównajcie Państwo bardzo proszę, no i gdzie tutaj ta uczciwość i sprawiedliwość i to, i to modlenie się, i te msze, i to Pismo Święte, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast proszę Państwa, co śmiesznostką, to Gazeta Polska przyznała Mateuszowi Morawieckiemu tytuł Człowieka Roku dwa tysiące szesnastego za wizjonerstwo. No to mamy wizjonera, tutaj jedzie do Amerykańskiej Izby Handlowej, popiera stanowisko U S A w sprawie T T I P, a to jego wizjonerstwo polegało na tym, że nawet U S A, czyli prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump, zerwał negocjacje w sprawie T T I P. Nie to jest wszak skandalem. Skandalem jest to, że mimo, że Morawiecki powiedział, popieramy stanowisko U S A, to jego podwładny z Ministerstwa Rozwoju informuje mnie kłamiąc. Ani Morawiecki, ani żaden inny przedstawiciel, który uczestniczył, nie popiera stanowisko U S A w negocjacjach. Przecież, proszę Państwa, to woła o pomstę do nieba.